Step right up.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Genshinka na kanale Wishowanie. Tak dokładnie, wishowanie po Lyney, Lyney magii, który znika nie tylko przeciwników, ale też za niedługo zniknie zapas primogemów. pięćdziesiąt tysięcy pięćset primo, trzynaście wishy, konstelacja obecnie druga. Ostatnio wishowałem na niego i jest teraz Rian Banner i wishuję znowu. Plan na te wishowanie to jest dostać C sześć. Czy to mi się uda? Tego nie wiem, potrzebuję cztery kopie. I jeszcze taka mała, drobna uwaga, jest to YouTube Exclusive, także nikt tego wcześniej nie widział. Liniego też z profilu schowałem, także o wyniku tego wishowania wszyscy równo dowiedzą się w czwartek i ta wiedza będzie ściśle ukryta. Jeśli chodzi o P T, to ono troszeczkę powinno być, ponieważ po Chevreuse mi się zdarzyło wishować, także pierwszy five star powinien być dość wcześnie. dwunasta strona, czyli pięćdziesiąt pięć, także na sześćdziesiąt pięć, od sześćdziesięciu pięciu zaczynam i niestety, niestety nic tutaj nie wylatuje. Będę co jakiś czas spoglądał, żeby patrzeć, czy na pewno się nagrywa, bo jednak takie wishowanie jest sporym zagadnieniem, jeśli chodzi o tak mały kanał, jaki ja mam, tak? Nie jakby to są wszystkie wishe uzbierane i jednak zależy mi, o, zależy mi na tym, żeby to wszystko się udało. Fremin, witam w kolonii, w zespole, w drużynie. Także lecę, kolejna dyszka już z Primogemów i leci pierwsze złoto na początek. Zobaczmy, co tu będzie. Cóż to za złoto? Czy wygram, czy przegram?
My name's Dehya. I'm the merc you hired. So, what you got for me? A commission, a fight, armed escort? Whatever it is, you know where to find me.
Weź się wyeskortuj sama. Gdzieś daleko. Pierwsze. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Przegrane. No to teraz proszę o szybki gold z powrotem. Niestety nie tym razem. Zwrot Wisha z Xiangling. Ja z okazji, że dozbierałem tych punktów, to pozwolę sobie zakupić tutaj piątkę. I tutaj, żeby nie mieć podwójnego komunikatu, a trzepnę sobie od razu. sto pięćdziesiąt. Kto bogatemu zabroni, lecę. W takim razie kolejne fioletowe. Kirara, witam! Off-banerowa postać. Miło, miło, chociaż nie gram nią, to zawsze fajny widok, coś co jednak się nie miało, a nie kolejna C dwadzieścia dziewięć Xiangling. I gadałem, zgubiłem się w rachubie, licznik będzie u góry dorobiony, mam nadzieję, że nie będę tak leniwy i go zrobię. No teraz jak już to mówię, to faktycznie muszę to zrobić, bo tych dych puszczam jedną po drugiej, jeszcze nie było Lynette, ale bardziej niż Lynette chciałbym Liniego, no i tutaj wyciska. No nie mogę! Na alcie! Ja go tak bardzo na mainie chciałem, bo ja go tam nie mam. Chłop mi na alcie wylatuje. Nie no, niesamowite rzeczy w tym Genshinie, naprawdę. Wiecie co, wiecie co to jest Lini, ale czy on jest pojedynczy?
Tego nie wiem. Witam, pierwszy w ogóle tutaj się pokazał, także nieźle. Jest Freminet, no i Lynette powinna być od razu. Ajajaj, ale to by było ciekawe, ładnie by to wyglądało na pewno. No dobrze, i czy to jest jeden five star w dyszce? Chyba tak. Aj, debel to dla Fremineta. No niestety. Dobrze, pierwszy Lyney i kolejna dziesiątka w takim razie leci, leci, leci Fiolet niestety. I to jeszcze z Xiangling, bardzo słabo, bardzo słabo. No dobra, kolejna dyszka i Fiolet, niedobrze, jest Lynette. Mam C sześć na tym koncie, także tutaj no zwroty się posypią, jeśli o to chodzi. Brak, brak złota znowu, kolejny zwrot z Lynette tym razem. Po raz drugi z rzędu i czy coś leci? Nie leci, jaka szkoda. Freminet, no dobrze, no dobrze, no niedobrze, znaczy się tak średnio bym powiedział. E, jeśli o to chodzi, zrobię zakupy, żeby sobie odpocząć trochę od tego baneru, dać oddech grze, żeby na pewno ten system losujący wylosował mi coś dobrego. Oj, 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 no dobra, teraz już jestem przy złocie blisko, więc jest szansa, że się zaświeci, niestety nie. I Freminy C sześć, także wszystko na C sześć, teraz tylko five star mnie interesuje i niestety nie leci, także wysokie P T again. Niedobrze, niedobrze, no byle wygrane pięćdziesiąt pięćdziesiąt to jakby na to bym liczył. Leci kolejne złoto. No nie! Niesamowite! To się nie dzieje. Jao, jao, no nie, no nie, no ludzie, hojo, co wy robicie? Nie dość, że wysokie P T, to jeszcze przegrane pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Bardzo niefajna rzecz. Kolejna dycha. I uwaga, nie ma back to back, niestety. Oj, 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 no będzie to kosztowało mało. Mam na razie tylko jednego Liniego. Mam na razie tylko jednego Liniego. To nie jest dobra rzecz, ponieważ Wishy wydałem już tak naprawdę bardzo dużo i jeżeli zaraz nie zacznie mi lecieć złoto za złotem, to wishowanie będzie fatalne. A nie ukrywam, C sześć bardzo bym chciał. Kurde. No niedobrze, dobra, teraz trzeba się skupić, teraz już powinno po... Niedobrze się dzieje, niedobrze się dzieje, hojo, naprawdę, dlaczego ostatnie wishe, które zbieram, kończą się w taki sposób? Dobrze, no teraz Lyney. Pokazuj się. Pokazuj się!
Jest. Ostatni. zero na P T. sto wishy. I zero na P T. Wręcz bym powiedział, że te wishowanie jest naprawdę pechowe. I naprawdę Hoyo nie chce, żebym miał Lyney'ego na C sześć. Dwa razy przegrane pięćdziesiąt pięćdziesiąt, cztery razy dobite, myślę, wysokie P T. No i niestety ta sytuacja nie ulega poprawie. Kolejne wishe lecą czterdzieści na P T, połowa. No i niestety zwrot jednego wisha. pięćdziesiąt leci i na pięćdziesięciu dalej nie ma złota. Eye of Perception to nie jest to, co bym chciał. sześćdziesiąt i sześćdziesiąt też nie jest złote. Znowu wysokie P T. Czy dostanę Lyney'ego? Uwaga! Czy leci złoto? Nie leci złoto. Fatalnie. Fatalnie. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt. Tu leci złoto, ale czy leci Lyney? No, ja mam nadzieję, że tak, ponieważ będzie to oznaczało konstelację piątą. I będzie brakowało naprawdę dużo.
Here's the Akademiya's Distinguished Scholar Award. This is the Sumeru Puzzlers League Lifetime Achievement Award.
Dobrze, witamy Faruzan. Ale proszę. Genshin. Genshin C pięć. C pięć. Muszę mieć naprawdę dużo szczęścia, żeby uzyskać ostatnią konstelację. Jest duża szansa, że tego nie zdobędę. No niestety, robi się bardzo nieprzyjemnie. dwadzieścia na P T. Ile wishy mogę kupić? Niedużo, na pewno nie tyle, żebym mógł przegrać pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Kupuję sześćdziesiąt kolejnych wishy, no i lecę. Muszę jeszcze raz wygrać, inaczej będzie naprawdę krucho. Genshin, proszę nie rób tak. Broń za bronią. Dajcie mi złoto, dajcie mi szóstego, e, czwartego dziś Lyney'ego, proszę. Genshin. Hoyo. Hoyo, hoyo. Wszyscy się systemu P T boją. To nie może się skończyć źle, ten odcinek nie może skończyć się porażką. Proszę, leci złoto, proszę, żeby to był Lyney. Ostatnia dziesiątka, jaką teraz rzuciłem. I uwaga, co to będzie? Na czym skończę? Czy zakończę odcinek dobrze? Czy zakończę go? Zakończę go dobrze! C sześć Lyney, witamy! Witamy! Cel został osiągnięty! Żadnego dubla! Dwa razy wygrane pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Co robi system Lynette? Nie wiem, ale ja wiem, że mam C sześć Lyney'ego. Nie wiem, kto na polskim YouTubie ma C sześć Lyney'ego, ale na pewno od tego dnia mam go ja i niedługo pokażę wam testy tego cudownego Lyney'ego każdej konstelacji po kolei. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu i na razie, hej pa! Cześć!
Step right up.